Zobaczcie, jestem w lesie i od czasu do czasu można znaleźć borowika szlachetnego. Polecam, bardzo smaczny, oczywiście bez robaków. Moi drodzy, czy nasze serca są czyste? Czy nasze serca są dobrym środowiskiem dla Słowa Bożego, dla działania Ducha Świętego i mocy Bożej, tak aby wyrażały naturę Chrystusa Jezusa i chwałę Bożą? Czy też może jest tak, jak z naszymi bardzo często polskimi lasami, jeden wielki śmietnik? Butelki, plastyk, papa, materiały budowlane, drewno, po prostu różne inne nieczystości. Kochani, może jest tak, że zamiast pachnąć Chrystusem, to nasze serca pachną po prostu jednym wielkim syfem, syfem tego świata, syfem, śmieciami. Tak więc zadbajmy o stan swoich serc, aby stworzyć właściwe warunki dla Słowa Bożego, Chrystusa Jezusa.